Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem Wam o tak zwanym charczeniu drobiu. Temat może dość śmieszny, ale niestety nie jest to temat śmieszny i dotyczy naprawdę wielu hodowców, szczególnie teraz zimą, kiedy kury niestety ten proceder, ten objaw może dotykać i nie jest on, słuchajcie, taki, żeby go w ogóle bagatelizować w jakikolwiek sposób. On trochę charakteryzuje się oczywiście tym, że kury kichają również, może być to powiązane z kichaniem u drobiu, a przede wszystkim z ogólnym osłabieniem. Ale zanim do tego przejdę, to oczywiście ogromna prośba do Was o łapkę w górę i subskrypcję, żebyście napisali jakiś komentarz, napisali co myślicie i w ten sposób dotrzemy do jak największej liczby osób, które też potrzebują hodowców tego odcinka, po prostu tej pomocy. Nie można tego bagatelizować. Wszystko oczywiście sprowadza się, moi drodzy, do obserwowania drobiu, do obserwacji, czyli raz na parę dni warto wejść i sprawdzić, jak kury się czują, o czym już mówiłem. Natomiast co to jest to samo charczenie u kur? To jest po prostu tak zwane, nawet pół żartem, pół serio, rzężenie. Czyli jeżeli podejdziemy do kury, to widać, że ona tak ma taką jakby chrypę. Możemy to zauważyć w momencie, kiedy będzie gdakała, ale możemy to zauważyć w momencie, kiedy nawet podchodzimy do niej i ona już wydaje dziwne dźwięki. To każdy, myślę, że większość ludzi to zauważy, nawet jeżeli nie macie styczności z drobiem albo dopiero zaczynacie swoją przygodę, to każdy to zauważy, po prostu taki charakterystyczny dźwięk przerywany u kur. To najczęściej jest to tak zwane charczenie, rzężenie u drobiu i to jest, słuchajcie, coś, czego nie wolno bagatelizować, ponieważ to są początki, objawy różnych chorób, które mogą się u kur pojawić, a przede wszystkim osłabienia. Z czego to może wynikać? No może wynikać z tego najczęściej, szczególnie zimą, gdzie kura się osłabiła, bo na przykład puszczaliśmy ją na wybieg, było bardzo zimno, padał śnieg, wybieg był zmrożony albo temperatura była ujemna, bardzo wiało i to najczęściej przez to, że bardzo wieje, kury mogą tak osłabić swój organizm, że właśnie dochodzi do tego rzężenia, co może również powodować to, że kura będzie miała dodatkowo katar, będzie kichała. I tu ktoś może powiedzieć, że kurom samo to przejdzie. Oczywiście może tak być, natomiast jeżeli do końca nie macie odpowiednich warunków w kurniku i nie wiecie, co robić, to pierwszym i podstawową zasadą, której trzeba pamiętać, to jeżeli coś takiego u kur zauważycie, u jednej kury, to sprawdźcie resztę drobiu. Wiadomo, że jeżeli ktoś ma wielką fermę, to nie będzie w stanie jednostkowo tego sprawdzić, ale jeżeli ktoś ma do tych powiedzmy 300 kur, ma 20, 50, 100 czy ileś tam, jest w stanie to zweryfikować. Także podchodzimy, sprawdzamy, słuchajcie, najlepiej jest posłuchać trochę, poświęcić te 3-5 minut na tą kurkę, zobaczyć, jak ona oddycha. Jeżeli coś się dzieje, to od razu taką kurkę trzeba odseparować, moi drodzy, i tutaj nie czekamy, tylko po prostu bierzemy ją, odseparowujemy do innego pomieszczenia, najlepiej oświetlonego, ciepłego, gdzie będziemy mogli jej dostarczać normalny pokarm i wodę. Obserwujemy ją na bieżąco po dniu, dwóch. Oczywiście wtedy też obserwujemy resztę hodowli, czy wszystko jest ok. Jeżeli u reszty hodowli wszystko jest ok, No to tutaj widzimy, że po prostu ta kura może była trochę bardziej osłabiona, może miała słabszy organizm, może jest jeszcze młoda, może niedorosła, może za późno weszła do kurnika, ją owiało, wyziębiła swój organizm i tak dalej. Więc wtedy trzeba tą kurę, tak jak wspominałem, odseparować, zapewnić odpowiednie warunki, karmić, nie powodować stresu, żeby tego stresu było jak najmniej, to jest bardzo ważne. No i karmimy oczywiście warzywami, bo kura na wybiegu pewnych rzeczy nie znajdzie, dajemy dużo warzyw. No i jeżeli to nie pomaga i pogarsza się, bo następnym stanem, słuchajcie, osłabienia mogą być tak zwane właśnie te biegunki ostre u kur, a potem mogą się pojawić inne objawy w postaci tego, że kura po prostu może przestać pobierać pokarm i może się okazać, że już będzie nie do uratowania. Dlatego nie bagatelizujemy tego, tylko od razu reagujemy. Więc sami widzicie po tym, co powiedziałem do tej pory, że sprawa naprawdę nie jest prosta i wymaga dużo pracy. To nie jest przypadek, że w takich małych hodowlach kury bardzo często padają, a my się zastanawiamy dlaczego, no bo w sumie były już starsze, mogły być starsze, ale jeszcze nie były tak stare. Powinny być zdrowe, wszystko jest ok, mają ciepło, więc dlaczego padają? No właśnie, słuchajcie, dlatego, no nic akurat w tym przypadku nie dzieje się bez przyczyny, coś się musiało wydarzyć. No i tutaj mogło się właśnie wydarzyć to, że kury mają problem taki, że są bardzo osłabione, a my te objawy zbagatelizowaliśmy. Także warto to sprawdzać. Ja wiem, że 90% z Was, którzy oglądają ten film, tak mówią, że to sprawdzają, ale myślę, że większość tak tego nie sprawdza. To nie jest, słuchajcie, przymus, żeby to robić, każdy robi jak uważa, natomiast ja naprawdę uważam, że jak ktoś wejdzie raz w tygodniu do kurnika i sprawdzi, czy u tych kur jest wszystko ok, to robicie to tylko i wyłącznie dla dobra swojego. Bo jeżeli te kury wam padną, jeżeli padnie wam stado, padnie wam hodowla, no to żeby tą hodowlę odbudować, będziecie musieli, przeliczcie sobie na średnio na kurę teraz wydać około 40 zł, pomnóżcie przez ilość kur, które chcecie kupić. I to są tylko kury, do tego jeszcze trzeba dołożyć oczywiście inne tam koszty hodowli. Także mi się wydaje, że gra nie warta świeczki, naprawdę od czasu do czasu warto wejść, warto to sprawdzić, warto zweryfikować, żeby po prostu tego problemu i tego błędu nie popełniać. Mówię Wam to po prostu jako przestrogę, bo wiem, że tutaj było też sporo pytań dotyczących tego rzężenia u kur. Pytaliście mnie, czy to jest podobne do kichania, czy do kasłania i jak to wygląda. To jest powiązane z tym, ale nie jest to do końca podobne. Dzieje się tak dlatego, że właśnie głównie organizm u drobiu jest wyziębiony. Generalnie przez żywność raczej się to nie dzieje. Dzieje się to właśnie dlatego, że kury są osłabione, ponieważ wyszły, owiało je, a jeszcze dodatkowo odpowiednio ich nie karmiliście, co spowodowało, że one nie miały siły, żeby walczyć z tymi wszystkimi bakteriami, wirusami i tak dalej. Także sprawdzamy to. Często też, słuchajcie, takie objawy występują u młodych kur, o dziwo, które kupujemy, dlatego że one jeszcze nie są przystosowane do warunków i musi minąć jakiś czas, zanim będą przystosowane. Oczywiście może to zająć tydzień, może to zająć 2 tygodnie, średnio, tak jak mówiłem, zajmuje to około miesiąca czasu i średnio po tym miesiącu czasu mniej więcej my jako hodowcy wiemy, że Warto wtedy tym kurkom już w jakiś sposób zaufać, to znaczy puszczamy je dalej do hodowli, one już sobie wszystkie razem żyją. Czasami to występuje po tygodniu, czasami po paru dniach, a czasami po paru tygodniach. Natomiast średnio jest to ten miesiąc i po tym miesiącu to jest taki miesiąc kontrolny, kiedy już możemy tym kurkom zaufać. Ja to się śmieję, że to wygląda mniej więcej tak, jak rekrutujemy pracownika do pracy. Na początku wiadomo się nie znamy, a potem już jest coraz lepiej, coraz lepiej, jak się poznajemy, możemy coraz więcej obowiązków powierzać. Podobnie jest u drobiu, szczególnie na początku po prostu potrzebujemy czasu, żeby one się zaklimatyzowały, żeby poznały resztę hodowli. Także słuchajcie, a propos tego charczenia u drobiu, naprawdę zwracajcie na to uwagę. Tak to się nazywa, no po prostu tak to się nazywa, ponieważ jest to faktycznie takie delikatne charczenie. I jeżeli my nie będziemy tego bagatelizowali, to ja wam gwarantuję, że dużo upadków drobiu po prostu unikniecie i będziecie bardziej świadomi jako hodowcy. Unikniecie strat finansowych i dodatkowego stresu, który no, mogłoby go nie być, gdybyście właśnie się do tego wszystkiego w miarę stosowali. Oczywiście latem tego jest dużo mniej ze względu na to, że latem mamy lepsze warunki, kury pewne rzeczy znajdą na wybiegu, mogą sobie uzupełnić tą dietę, nawet jeżeli my je niewłaściwie karmimy. No i po prostu jest im łatwiej. Natomiast zimą jest im trudniej i dlatego są i pojawiają się różne choroby, bardzo często wtedy kury nam padają, bardzo często nawet jeżeli chodzi o nieśność, nie wiemy, dlaczego kury się przestały nieść, bo nie wiemy, że muszą mieć odpowiednią temperaturę i odpowiednie oświetlenie, żeby się lepiej niosły. Także na dzisiaj, słuchajcie, to wszystko. Mam nadzieję, że po tym odcinku już każdy będzie wiedział, co to jest to charczenie u drobiu, jak z tym walczyć, dlaczego to w ogóle występuje i co robić, jeżeli już wystąpiło, jak sobie z tym radzić i jak uniknąć właśnie upadków drobiu z tego powodu. Raczej są to oczywiście objawy podstawowe, nie klasyfikowałbym tego jak jakieś objawy takie straszne, że już coś się dzieje i kury nam zaraz padną, no ale już trzeba mieć to z tyłu głowy, że coś się w tej hodowli dzieje. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!